Na Ukrainę, na państwo, które chciało normalnie funkcjonować, normalnie żyć, rozwijać się, być niezależne, wstąpić do Unii Europejskiej, kochać swoje dzieci, uczyć je, dbać o ich przyszłość. A tutaj dziesiąty dzień wojny, strasznej. Wszyscy Państwo macie dostęp do internetu, do odpowiednich informacji w telewizji. Nie ma już usprawiedliwienia dla tych, którzy mówią, że żyją w nieświadomości. Nie ma tego usprawiedliwienia dla żadnego społeczeństwa. Ani dla naszego, które tu mieszka i mówi, że nie wie, co się dzieje, ani dla społeczeństwa rosyjskiego, ani dla białoruskiego. Rozumiem, że ludzie mieszkający gdzieś w głuszy, w Rosji czy na Białorusi, osiemdziesięciolatkowie, siedemdziesięciolatkowie mogą nie mieć świadomości. Ale nie mówmy, że młode pokolenie i czterdziesto-pięćdziesięciolatkowie nie zdają sobie sprawy z tego, co się dzieje teraz za naszą granicą. Nie usprawiedliwiajmy ich. Czujemy, co dzieje się. Bombardują, strzelają, rozwalają szpitale, szkoły, przedszkola. Nawet szpitale, w których rodzią się małe dzieci. Baczymy, co dzieje się. Ukraina miała bronić trzy dni. Bronić się dziesiąty dzień. Dziękujący fantastycznym Ukraińcom, fantastycznej armii ukraińskiej. Wojna trwa dziesiąty dzień i